Witamy ponownie, z nami jest poseł na Sejm Ryszard Bartosik.
Witam serdecznie.
Przed chwilą podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury potwierdził te słowa z mównicy sejmowej, że linia kolejowa Konin-Turek nie ma ekonomicznego uzasadnienia i będzie likwidowana do końca roku.
No, przykro mi to słyszeć. Ja jestem gorącym orędownikiem tej linii. Chodzi o transport publiczny, o to, że Turek jest wykluczony kolejowo. Ekonomiczne uzasadnienie nie mieści się w definicji transportu publicznego, bo jak już wcześniej wielokrotnie mówiłem, tutaj jest potrzebna pewna, pewien element solidarnościowy. I szkoda, że tak się dzieje. Mam też pytanie do ministra Malepszaka, do ministra infrastruktury, kto pokryje dotychczasowe koszty poniesione najpierw przez Urząd Marszałkowski, przez marszałka województwa wielkopolskiego, kto pokryje koszty takim miastom jak Turek, dwieście tysięcy złotych, powiat turecki dwieście tysięcy złotych, poszczególne gminy też ogromne kwoty. Te pieniążki zostały już wydatkowane na dotychczasowe projekty i analizy, które zostały już wykonane na mocy umowy nikogo innego jak ministra infrastruktury, a za jego, w jego imieniu P K P P L K. Umowa została podpisana z marszałkiem województwa wielkopolskiego, a ten wykonywał zgodnie z umową poszczególne zadania dotyczące tego działania. To nie jest tak, że przychodzi nowy minister o innym nazwisku i podejmuje sobie działania, a nie, podno-, nie, podnos-, nie ponosząc odpowiedzialności. Te pieniądze zostały już wydane, jest pewna ciągłość działań i tak nie powinno być. I to jest otwarte pytanie do Ministerstwa Infrastruktury i do P K P P L K, jak oni zamierzają samorządom zrekompensować i wojewódzkiemu, i poszczególnym samorządom powiatowym i gminnym te środki, które zostały wydane.
Z tego, co, z tego, co przed chwilą minister powiedział nam do naszej kamery, że jak najszybciej, żeby wprowadzić tą linię komunikacyjną, czyli te autobusy, żeby jak najszybciej zaczęły kursować. To taka rekompensata miała być.
Tak, i obciążyć drogę krajową siedemdziesiąt dwa. Jeśli to zrobią, to będzie kalekie rozwiązanie, ale jakieś będzie. Przynajmniej, ale niestety obciąży to drogę krajową siedemdziesiąt dwa i idziemy w odwrotnym kierunku do e, wszystkich Zaleceń, trendów także Unii Europejskiej. Odchodzimy od kolei, przechodzimy na koła. No to z ochroną środowiska nie ma nic, nic wspólnego. Była jedyna szansa, ogromna szansa, żeby pobudować tę kolej do Turku. Przecież to nie jest jakiś mój pomysł, moje widzimisię, bo to zatwierdziła Rada Ministrów. Ten projekt był zatwierdzony przez ministra infrastruktury i mógł być realizowany. Są tylko i wyłącznie tutaj działania polityczne, czym podyktowane nie wiem, no ale niestety idziemy w tym kierunku. Ja myślę, że ten rząd szybko upadnie i będziemy ten projekt nadal realizować.
Ale są też autobusy wodorowe, czyli zielona energia.
Tak, ale droga siedemdziesiąt dwa pozostaje ta sama. I tak to są koła. Tam jest mnóstwo zdarzeń na tej drodze, mnóstwo wypadków każdego roku. Proszę spojrzeć w statystyki. Giną ludzie, ludzie są ranni, a my chcemy obciążyć tę drogę dodatkowo. Po drugie, ja uważam, że jeżeli co, coś takiego powstanie, zresztą nikt nie mówi o autobusach wodorowych, to jest teoria.
Poseł Nowak.
No dobrze. Jeśli coś takiego powstanie, nie, nie, nie wiemy, kto to będzie finansował, czy będzie to na stałe, ale to nie rozwiązuje problemu rozwoju regionu, bo to o to chodzi. Panowie Nowak, Kołodziejczak są ludźmi zacofanymi, nie idą z duchem czasu. Kolej do Kalisza budowano w roku tysiąc dziewięćsetnym i to rozwinęło to miasto i dziś powinniśmy budować kolej nie tylko do Turku, ale jak wielokrotnie mówię, poprzez Uniejów i do Łodzi, a Konin mógłby stać się węzłem kolejowym, tylko trzeba troszeczkę patrzeć do przodu i nie ma takich pieniędzy, które byłyby za duże dla regionu konińskiego. Ja to mówię jako poseł ziemi konińskiej, subregionu konińskiego. Każde pieniądze parlamentarzysta powinien przyjąć, cieszyć się z nich, a nie opierać się na jakichś wyliczeniach, które nawet nie są wykonane do końca. To jest tylko zaciekłość polityczna, nic poza tym.
Ale mówi pan o tej drodze, że będzie jeszcze bardziej obciążona. Całkiem niedawno był ten wypadek zresztą z łosiem, tutaj niedaleko Kiszew. Może państwo by się jakoś taką koalicję zawiązali i na rzecz tego, żeby tą drogę krajową siedemdziesiąt dwa rozbudować, zwiększyć o to jeszcze jeden dodatkowy pas.
Być może tak, ale czy to rozwiąże sytuację, czy nie będzie kolejnych protestów mieszkańców? Wracamy do punktu wyjścia i po co robić coś od początku, co odsunie się w czasie o jakieś dziesięć lat, bo ja wiem, jak to wygląda, albo i dwadzieścia, kiedy na stole mamy projekt linii kolejowej ekologicznej, nie kolidującej, z nie obciążającej ruchu na tej siedemdziesiątce dwójce. I dlaczego tworzyć coś nowego, co ma mglistą bardzo postać, jak mamy coś już, co jest gotowym projektem i na co w dużej części, to też trzeba jasno powiedzieć, środki były przez rząd Prawa i Sprawiedliwości zagwarantowane.
Porozmawiajmy może jeszcze o tym linii kolejowej Szczecin-Warszawa przez Poznań, gdzie to Pendolino de facto będzie sobie jeździło po tych torach, które są już teraz zaeksploatowane, czyli trasie E dwadzieścia, ale nie będzie się zatrzymywało w Koninie. Za to dostaniemy inne połączenia szybkiego ruchu, tak jak teraz mamy sto pięć minut z Konina do Warszawy. Czy chciałby pan, żeby takie Pendolino się zatrzymało u nas w Koninie?
Oczywiście po, powinno się zatrzymywać, bo to jest ważny ośrodek. Zresztą położenie geograficzne jest też takie, że to jest centrum Polski, powinno się zatrzymywać. No niestety dziś jest prowadzona ta polityka sprzyjająca tylko wielkim miastom. Konin należy do miast średnich, ale to jest cały subregion koniński, wiele powiatów i ten pociąg powinien się zatrzymywać, no ale jak widać parlamentarzyści koalicji rządzącej nie mają możliwości wystarania się, postarania się o to.
Czy pan ze swojej strony jako posła Prawa i Sprawiedliwości będzie może chciał wnieść taką interpelację do Ministerstwa Infrastruktury?
Tak, będę, będę o to pytał. Myślę, że przyniesie to, to małe skutki, no bo bardzo politycznie dziś ministrowie patrzą na wszelkie działania, ale mnie rzeczywiście zależy na regionu, regionie, bo kiedy my rządziliśmy, powstawały nowe drogi, nowe obiekty edukacyjne, sale gimnastyczne. Robiliśmy bardzo wiele dla tego regionu. Teraz minął rok, nie zbudowano nic, a my się zastanawiamy, czy jaki, zastanawiamy, czy jakiś pociąg w Koninie się zatrzyma, czy nie. To jest po prostu skandal.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Witold Michalak.